Duch Święty jest duchem życia, jest duchem miłości, jest duchem prawdy, jest duchem Chrystusowym. Duch Święty jest na ziemi. Pan Jezus powiedział: lepiej, żebym ja odszedł, bo jeżeli ja odejdę do Ojca, to poślę do was Pocieszyciela Ducha Prawdy. I to On wprowadzi was we wszelką prawdę i nauczy was wszystkiego. I wiemy, że Pan Jezus odszedł do chwały, <clears throat> odszedł do Ojca i posłał Pocieszyciela Ducha Prawdy. Duch Święty jest naszym przewodnikiem, tym, który nas prowadzi, który chce nas prowadzić. Nawet nie tym, który nas prowadzi, bo nie zawsze jest tak, że dajemy się Mu prowadzić i nas prowadzi. On jest tym, który chce nas prowadzić. On jest tą drogą od Ojca. On jest tym, który wskazuje nam drogę. Może tak. On wskazuje nam drogę, jaką mamy iść. On jest duchem prawdy. On jest duchem życia. I wierzę głęboko, jestem przekonany, że to, co Bóg zamierza uczynić na ziemi, w Polsce, w Wiśle, jest całkowicie inne niż to, co my sobie wyobrażamy. Duch Święty chce prowadzić każdego z nas. On chce ciebie i mnie objawiać Bożą prawdę. On chce mówić do twojego ducha, aby kiedy będą przychodzić rzeczy Boże, abyś miał potwierdzenie w swoim duchu. Amen, to jest to, co pochodzi od Pana. Duch Święty chce to uwalniać w tobie. On chce ci to pokazać, pokazywać. Po co? Po to, abyś nie sprzeciwiał się rzeczom Bożym. Abyś nie sprzeciwiał się doskonałej Bożej prawdzie, którą jakby Bóg chce wprowadzić na tą ziemię. To nie jest nic innego jak Królestwo Boże. I wierzę, że Bóg mówi do nas, że potrzebujemy. Potrzebujemy Ducha Świętego. Potrzebujesz ty i ja, potrzebujemy Go poznać. Potrzebujemy pozwolić się Jemu prowadzić. Kiedy Duch Święty będzie, że tak powiem, zapruszony, zakurzony, Z powodu tego, mówię w cudzysłowiu, bo on taki nie jest, ale mówię po prostu obrazowo. Kiedy będzie przysłonięty rzeczami, kiedy wystarczająco dobrze będziesz sobie radził bez niego, to nie zrobisz nic, co by było Bożej jakości, co by miało Bożą jakość. Wszystko, co będziesz robił, czy ty, czy ja, to będzie religia i nie będzie w tym życia. Różnica. Możesz wypowiadać te same słowa. Te same słowa mo- mogą wypowiadać dwie osoby, trzy, cztery osoby. I w jednych będzie życie, a w drugich będzie śmierć. I nie będzie w nich życia. Te same wersety ze Słowa Bożego mogą być cytowane. Różnica to jest życie i przez kogo wypowiadasz Boże Słowo, kto mówi przez ciebie. Czy jesteś namaszczony mocą Ducha Świętego? Czy prawda wychodzi z twojego ducha? Czy mówimy ze swoich pobudek? I czy wypowiadamy rzeczy jakby z niewłaściwych motywów? Jedno to same słowo może nieść życie albo śmierć. Różnicę robi Duch Święty. Różnicę robi Duch Prawdy. Kiedy prawda wychodzi z twojego ducha, z twojego wnętrza, ona przynosi życie. Przynosi życie, w niej jest moc, w niej jest Boże światło, ona burzy warownię i ustanawia Boże Królestwo. Boża prawda, która wychodzi z ducha, która wychodzi od Ojca, przynosi ją Duch Święty i po prostu wypowiadasz to w duchu, w Bożym namaszczeniu i w Bożym autorytecie. I wierzę, że Duch Święty chce dziś coś uczynić tu na tym miejscu w naszym życiu. Wierzę, że kiedy nasze serca będą otwarte, Bóg jest Bogiem miłości i wielokrotnie On przychodzi w miłości i, do, i mówi do nas. On chce, abyśmy z Nim współpracowali, abyśmy otwierali swoje serca dla Niego. Kiedy On może tam wejść, kiedy On może tam wejść, to On nas, to Jego Słowo nas uzdrowi, kiedy Go przyjmujemy, kiedy jesteśmy otwarci, kiedy przyjmujemy Jego prawdę, kiedy Jego miłość przyjmujemy.
I powiem wam, że uwielbienie nie powinno się rozgraniczać. Uwielbienie Boga powinno być każdego dnia w naszym życiu. Uwielbienie Boga to nie jest ograniczone, rozdzielone do niedzieli. Uwielbienie Boga powinno być każdego dnia. Aniołowie nie uwielbiają tylko w niedzielę. Aniołowie są przed tronem Ojca i chwalą Go nieustannie. Wierzę, że Bóg pragnie, kiedy przychodzi wolność do naszego życia, to wchodzimy w miejsce uwielbienia i chwały i wielbisz Pana. Teraz możesz tego nie, nie rozumieć, nie widzieć, ale jest miejsce w Bogu, kiedy wykonujesz Jego dzieła, kiedy chwała Boża jest w tym, co robisz i to przynosi Bogu chwałę. Przez to Bóg jest uwielbiony, co robisz w Duchu Świętym. Że kiedy przychodzą Boże rzeczy z nieba, kiedy Duch Święty objawia ci Jego Bożą prawdę, to widzisz to oczami Ducha. Rozpoznajesz to i widzisz to duchowym człowiekiem. Widzisz to wewnętrznym, duchowymi oczami i taką po prostu wiesz, co pochodzi z nieba, a co nie pochodzi z nieba. Nie możemy być ograniczeni tylko do tego, co widzisz fizycznie, ale kiedy przychodzi prawda do twojego życia, widzisz to w duchu. Widzisz to w duchu, masz potwierdzenie w duchu i jest w tym moc.